Cześć kochani, witam Was, słuchajcie, w nowym projekcie Denko. Muszę przyznać, że w pierwszej połowie stycznia wcale nie ma tego jakoś dużo. Nie wiem, czy to dlatego, że byłam przez kilka dni u Roberta i tam używam jakby nowe produkty. Czy o co chodzi? Nie mam zielonego pojęcia, ale nie zawsze musi być mega wielkie denko. Przechodzimy, słuchajcie. I jako pierwsze mamy moje płatki ulubione z Be Beauty, z Biedronki. Wiecie, że uwielbiam. Wczoraj rozmawiałam z Asią <laughs> przez telefon i już ją poprosiłam o zakup kolejnych. Chcę mieć zawsze na zapasie. Uwielbiam. Ja z samej siebie mogę je bardzo gorąco polecić, natomiast no były już głosy, czy pojawiły się głosy, że jedna z Was je kupiła i coś z nimi było nie tak, poharatała sobie twarz. Mi się to nigdy nie przydarzyło, słuchajcie, więc no ja sama mogę polecić, ale musicie uważać. W sumie płatki to płatki, tak? Tylko te są fajne, bo są kwadratowe i są takie mocno zbite, nie rozwarstwiające się. Polska mowa być trudna. I dzięki temu po prostu nie zjadają za dużo produktu. To mi się najbardziej właśnie w nich podoba. Słuchajcie, kolejny produkt, Bingo Spa, masło kakaowe do ciała o zapachu wanilii. Tak jak mówiłam, zużyłam i naprawdę z miłą chęcią je zużyłam, pomimo że ma w sobie parafinę. Tu jeszcze jakaś resztka została, to zaraz sobie w dłonie wsmaruję. Fajne masło, ale nie dawało mi, tak jak Wam mówiłam, takiego długofalowego uczucia nawilżenia. Natomiast bardzo fajnie wpływało na moją łuszczycę, którą mam na przykład między innymi na karku. Łagodziło i ta łuska nie była taka, wiecie, szorstka, mocno taka no drażniąca, tak? To mi bardzo pomógł ten produkt. Naprawdę podobał mi się niesamowicie. Dwaj moi stali bywalce, czyli dezodoranty Dove, Dove Original i Dove Winter Care, który jest limitowaną edycją. To jest taki pudrowy zapach, uwielbiam. Oczywiście kolejne mam w użytku. Z Isany, słuchajcie, zużyłam po raz kolejny krem do depilacji. Ja tego typu krem używam na uda. Mówiłam Wam tutaj, że ja ud nie golę właśnie, tylko używam tego typu produkty. Sprawdza to się u mnie dobrze, używam od lat, jestem zadowolona. No i to jest niedrogi produkt. Opakowanie 150 ml, słuchajcie, wystarczy mi na dwa razy.
Więc nie jest to może nie wiadomo jak wydajne, ale mimo tego naprawdę lubię ten produkt. No i oczywiście mam kolejny w użytku. Słuchajcie, u Roberta zużyłam miniaturkę z Schwarzkopfa Taft Power 5. Jak mówię, lakier do włosów, to była pojemność 75 ml. Był niesamowicie, słuchajcie, wydajny. Jak za blisko spryskałam, no to oczywiście robił kask z włosów, ale generalnie sprawdzał się bardzo dobrze. Natomiast no ja mam swojego ulubieńca z Isany i u Roberta już też mam. Zarówno w domu mam jedno opakowanie, jak i u Roberta kolejne opakowanie. No i będę sobie tak używać, więc może być, że w przyszłości produkty będą się dublować. No, jak na dwa mieszkania używam dwóch takich samych produktów, no to nic dziwnego. Kolejne opakowanie MUM, czyli antyperspirantu, który kupuję zawsze w Rossmannie, antyperspirant w kulce. Uwielbiam. Oczywiście zarówno u Roberta, jak i tutaj w domu mam kolejne w użytku i ja już nie wiem, ale na pewno od ponad roku po nie sięgam regularnie i służą mi naprawdę niesamowicie dobrze. U Roberta zużyłam także, słuchajcie, miniaturkę z Listerine Cool Mint. Miniaturka, która była w kalendarzu adwentowym bodajże z Penny, co wtedy właśnie miałam dużo produktów do ust, między innymi bardzo dużo past do zębów. Lubię teraz, zakupiłam sobie do domu tutaj inną Listerinę. U Roberta będę musiała dopiero kupić, bo na razie nie mam, ale no jestem teraz w domu, więc tutaj zużyłam. To jest, słuchajcie, produkt z alkoholem. Chociaż nie, czekajcie. Ten nie ma alkoholu akurat, nie. No kupiłam teraz taki z alkoholem, inną wersję z alkoholem, no bo jednak wiecie, no jest okres zimowy, wiecie, że ja no do najzdrowszych ludzi nie należę, wybaczcie, ja tutaj podskakuję, ale no musiałam pozycję zmienić. Do najzdrowszych ludzi nie należę, często mnie boli gardło i jest to ból nie taki typowo, wiecie, anginowy i tak dalej, tylko dziwny, którego się nie da opisać, nie wiadomo skąd on się bierze. No i listeryna została mi polecona właśnie przez mojego lekarza rodzinnego, słuchajcie. I to sprawdza się, dopóki używam, nie mam jakiegoś specjalnego bólu gardła. Z EO Laboratory zużyłam nawilżający tonik do twarzy z aktywnymi składnikami, czyli organiczny olejek migdałowy, olejek różany, ekstrakt Jakiś ekstrakt, ale nie wiem, co to jest, i kwas hialuronowy. Uwielbiam, mam jeszcze jedno opakowanie i na pewno niebawem zrobię zamówienie na stronie ezebra.de i jeżeli będzie dostępny, to sobie zamówię, bo naprawdę bardzo lubię. Z mojego projektu Zero, słuchajcie, zużyłam krem do twarzy z Kneipp. Krem, który jest mocno nawilżający. Jeżeli macie suchą skórę bądź skórę mieszaną w kierunku suchej i lubicie takie mocno nawilżające kremy, takie gęściejsze, to ten mogę Wam bardzo gorąco polecić. On jest co prawda nie najtańszy, bo on kosztuje, nie wiem, 7-8 euro, coś takiego, ale uważam, że warto. On jest od otwarcia do zużycia, słuchajcie, ma 3 miesiące i tego się powinno trzymać. Kneipp nie jest marką naturalną, ale używają bardzo dużo naturalnych składników, przez co te ich produkty no, mają krótszą datę przydatności niż różne inne takie, wiecie, chemiczne typowo. Bardzo fajny krem, bardzo ładnie goił skórę, no i opakowanie jest szklane, co też no mimo wszystko jest ważne. Tutaj z Bioré, słuchajcie, zużyłam takie płatki na nos oczyszczające. Jezu, nie pytajcie, ile czasu ja to zużywałam, bo nie wiem, no ponad rok chyba. W każdym bądź razie zużyłam płatki jak płatki, coś tam wyciągały, ale powiem Wam, że równie dobrze mogę kupić z Isany i nie będę widzieć wielkiej różnicy. Z Marią zużyłam termoochrona plus volume, spray dodający włosom objętości, ochrona i uniesienie włosów u nasady. Czy włosy u nasady unosiło? Powiem Wam, że nigdy nie zwracałam na to uwagę, bo moim problemem jest to, że im mam dłuższe włosy, a moje włosy no mimo wszystko rosną szybko, bo jak pomyślicie, że ja we wrześniu miałam włosy gdzieś dotąd obcięte i... Nie, nie we wrześniu. W czerwcu chyba, albo w lipcu, już nie pamiętam. W każdym bądź razie miałam dużo krótsze włosy, bo Mariusz mi je dotąd ściął. I we wrześniu, słuchajcie, dokładnie kilka miesięcy temu we wrześniu włosy ostatni raz robiłam. Popatrzcie, jak mi odrost się zrobił. Mi bardzo szybko rosną włosy i im dłuższe one są, tym większy przyklap mam na głowie. Nie przeszkadza mi to generalnie, bo ja nie lubię mieć lwiej grzywy, no ale mimo tego, nie wiem, nie zwracałam uwagi, nie zauważyłam, czy włosy chroni, też ciężko mi jest powiedzieć, no mam włosy, mam. Moje włosy się sypią, ponieważ mam chorą tarczycę.
Między innymi, ale o tym wiecie. Więc moje włosy wychodzą mi niestety garściami, wychodzi więcej włosów niż u zdrowego człowieka, co potrafi być męczące pod tym względem, że moich włosów jest wszędzie pełno. W całym mieszkaniu, czy to u mnie, czy u Roberta, wszędzie jest pełno moich włosów. W aucie, no wszędzie, po prostu wszędzie, tak? I to jest drażniące, no a z drugiej strony, wiecie, no włosy mam, nie popaliło mi ich, nie wiadomo jak źle nie wyglądają, więc chyba musi działać. A ja lubię kosmetyki do włosów z Mariona, mam jeszcze chyba na zapasie jeszcze jedno jakieś opakowanie i u Roberta mam też olejek na końcówki, który Wam pokazywałam też w czym? W jakimś holu zakupowym. Z kalendarza adwentowego z Lidla, słuchajcie, zużyłam kolejną piankę Spa Moments i to była pianka Calm Moment. Przepięknie pachniała. To był trochę, wiecie co, bardziej taki męski zapach. To delikatnie orientalny. Przepiękny, przepiękny był zapach. Te pianki, pomimo że mają tylko 50 ml, są naprawdę bardzo wydajne. I powiem Wam szczerze, że ubolewam, że nie ma ich normalnie w stałej sprzedaży w Lidlu, bo sprzedawałyby się na pewno jak ciepłe bułeczki. W każdym bądź razie w ogóle designem bardzo przypominają z Ritualsa. Rewelacja. Mam trzecią w użytku, jeszcze jedną powinnam mieć na zapasie, no a potem już niestety nie będzie. Słuchajcie, zbliżamy się do końca. Z kalendarza adwentowego z Balea, słuchajcie, chyba z zeszłego roku, zużyłam dwa w jednym, żel do mycia twarzy i czyścik do make-upu oczu. It's a Magical Time. To była pojemność 20 ml. Słuchajcie, to był zwykły żel po prostu do mycia twarzy, więc no, umył twarz i tyle. Kolejna miniaturka, którą zużyłam, możecie się domyśleć, że ja te miniaturki wszystkie miałam u Roberta. To jest Aveda Damage Remedy Daily Hair Repair. I to był, słuchajcie, taki produkt leave-in, który właśnie na przykład zamiast olejku nakładało się na długość włosów po umyciu, na takie włosy osuszone ręcznikiem i ten produkt miał za zadanie Wam te włosy po prostu chronić jako termoochrona. Rewelacyjnie się sprawdzał. Co prawda to była malutka pojemność, bo 10 ml. Ja to dostałam już dawno temu. Marka Aveda mi przysłała to. Naprawdę fajnie się sprawdził, natomiast no nie sądzę, żebym miała kupić, bo to na pewno jest drogie. I ostatnie dwie rzeczy, słuchajcie, także z kalendarza adwentowego z Penny'ego zużyłam z Pantene Pro V Repair and Care Odżywkę. Szampon mam jeszcze u Roberta na wannie, natomiast odżywka, no ja z reguły zużywam szybciej tego typu produkty, odżywki. Zużywam dużo szybciej niż szampony. Tu odżywka mi się bardzo podobała, szampon mi obciąża włosy, więc ja wiecie, tak z braku laku po niego sięgam, natomiast niezbyt chętnie, ponieważ on jest perłowy i rzeczywiście, no jak mówię, obciąża mi niesamowicie włosy. I słuchajcie, ostatni produkt, który tutaj mam w moim koszyku, jest to maseczka z Szeben's Manuka Royal, czyli z miodem Manuka. Maseczka regenerująca. Tak, ma w sobie, czy miała w sobie miód Manuka, żel Royal i olejek z makadami. Powiem Wam, że bardzo przyjemna. Czy ona zregenerowała skórę, nie wiem, ale na pewno ją nawilżyła. Mam jeszcze kilka maseczek, chyba dwie albo trzy. Nie, tutaj mam dwie, a u Roberta mam jedną jeszcze. Z Szebensa. To w ogóle widzę, że limitowana edycja. No naprawdę przyjemna, słuchajcie, co tu dużo mówić. Nie zawsze chce mi się nakładać płachty na twarz. Coś ostatnio bardziej ciągnie mnie znowu w kierunku tych kremowych maseczek, także no całkiem możliwe, że w przyszłości się będzie pojawiać ich więcej. Tym bardziej, że marka Szeben's no jest naprawdę fajną marką, jeżeli chodzi o maseczki. No i to tyle, słuchajcie, kochani. Jak mówię, denko wcale nie jest jakieś długie. Ja się co prawda znowu rozgadałam, no ale powiedziałabym, że część tych produktów to są takie raczej stałe produkty, które zużywam, kupuję, zużywam, kupuję. Nie wiem, czy wy też tak macie, że wolicie wracać, jeżeli coś się u was sprawdza, to wracacie do tego nagminnie, czy mimo wszystko dalej szukacie i testujecie. Dajcie mi koniecznie znać. Ja się teraz z wami żegnam i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!